W codziennym biegu trudno złapać chwilę. Między obowiązkami, pracą, dziećmi, telefonami. Czasem nie ma nawet 10 minut ciszy. Ale wiesz co? Rytuały nie potrzebują dużo czasu. One potrzebują tylko twojej intencji. Bo rytuał to nie coś wielkiego. To mała, powtarzalna czynność, która mówi, to dla mnie. To mój moment. Może to być poranna herbata pita z ulubionego kubka przy otwartym oknie. Składanie koca zawsze w ten sam sposób, żeby zamknąć dzień. Przetarcie blatu z myślą, robię miejsce na lekkość. Wieczorne gaszenie świateł w kolejności, która koi. Odkładanie jednej rzeczy z czułością, a nie pośpiechem. To mogą być rytuały trwające minutę. Ale mają moc, bo powtarzalność daje ci oparcie. I pokazuje twojemu umysłowi, jestem u siebie. Mam wpływ. Mam przestrzeń. Rytuały tworzą klimat domu. Nie meble. Nie styl wnętrz. To, jak w tym domu jesteś. A najpiękniejsze jest to, że każda z nas może mieć swoje. Nie muszą wyglądać jak na Instagramie. Nie muszą mieć nazwy. Wystarczy, że mają znaczenie dla ciebie. Jeśli czujesz, że chcesz wpleść w swoją codzienność coś delikatnego, co będzie tylko twoje. Pobierz bezpłatny PDF Dom, który wspiera. Zebrałam w nim 7 mikrorytuałów, które możesz wprowadzać od zaraz. Bez planu, bez muszenia, tylko z sercem. Link znajdziesz w opisie podcastu. I pamiętaj, nie musisz mieć czasu. Wystarczy, że dasz sobie chwilę obecności. Bo to z niej rodzi się prawdziwa troska.